Cześć! Na początku chciałem Was przeprosić za nasze ostatnie problemy techniczne i za to, że opóźniliśmy troszeczkę premierę naszego piątego odcinka. Dzisiaj dowiecie się, jak zrobić loki za pomocą dyfuzora.
Do stworzenia tej fryzury potrzebujemy szczotkę, suszarkę z dyfuzorem, piankę, lakier, prostownicę oraz grzebień. Po umyciu włosów najpierw dokładnie rozczesujemy włosy szczotką. Następnie na całą długość włosów aplikujemy produkt do kręconych włosów lub piankę wspomagającą skręt włosa. Włosy ugniatamy, rozpoczynając od końcówek w kierunku nasady włosa. Przystępuję do suszenia włosów za pomocą dyfuzora, przytrzymując część włosów w aparacie przez około dwie minuty. Tak samo postępuję ze wszystkimi partiami głowy. Do tej fryzury najbardziej pasuje grzywka wyprostowana. Na koniec, dla lepszego i trwalszego efektu, spryskuję włosy lakierem z odległości około trzydziestu centymetrów. I w ten oto sposób stworzyliśmy z prostych włosów efektowne loki.
Mamy nadzieję, że podobała Wam się nasza propozycja. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i pamiętajcie o tym, że zostawiać tam komentarze i oceny. Do zobaczenia w piątek za tydzień.